Mazurski kompleks wypoczynkowy Królewska Sosna położony jest nad przepięknym jeziorem Piłakno w sercu Borowskiego Lasu w gminie Sorkwity. To tutaj odnajdą Państwo to, co w Mazurach najpiękniejsze: jeziora, lasy i wyjątkową ciszę urozmaiconą jedynie śpiewem ptaków i szumem mazurskich drzew. Ośrodek Królewska Sosna rozciąga się nad brzegiem jeziora i składa z hotelu, domków wypoczynkowych, przyczep kempingowych, gospody i obszernej plaży z terenami rekreacyjnymi. W naszej ofercie wypoczynku w części hotelowej ośrodka znajdują się apartamenty z aneksem kuchennym, dużymi sypialniami i łazienkami oraz z tarasem widokowym. Wszystkie apartamenty posiadają dostęp do sieci Wi-Fi. Polecamy także wyjątkowy apartament Pod Dębami, który jest obiektem wolno stojącym, niezależnym i świetnie wyposażonym. Ponadto na rozległym terenie naszego ośrodka znajdują się liczne domki wypoczynkowe oraz przyczepy kempingowe. Ważną atrakcją naszego ośrodka jest baza nurkowa, która działa już od kilkunastu lat. Jezioro Piłakno jest świetnym miejscem do nurkowania, przede wszystkim z powodu niezwykłej przejrzystości wody oraz dużej głębokości. Dzięki naszym instruktorom mają Państwo szansę poznać tajniki nurkowania i sprawdzić, jakie skarby kryje w sobie Piłakno.
W naszym kompleksie wypoczynkowym znajduje się także plaża z pomostami i wydzielonym kąpieliskiem dla dzieci. A gdy poznają już Państwo aktywne atrakcje naszego ośrodka, zapraszamy na ucztę do naszej gospody, w której serwujemy kuchnię mazurską i tradycyjną. Sezon w kompleksie wypoczynkowym Królewska Sosna rozpoczynamy z początkiem maja, a kończymy w ostatni dzień września. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszych promocji.